Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Dzisiaj przegląd Rock Browar Jarocin. Nie taki wcale nowy gracz, bo panowie, tutaj przede wszystkim wymienię Przemka Szyduka i Witka Dera. Witek ostatnio na profilu browaru Jarocin pochwalił się dyplomem piwowara po ukończeniu podyplomowych studiów na Uniwersytecie Wrocławskim. Gratulacje. Ale panowie, tak jak mówię, wcale nie są takimi tutaj nowymi graczami. Czerwiec dwa tysiące osiemnasty to był ich start, to był ich debiut, więc naprawdę po, dwa i pół roku na rynku istnieją. No ja myślę, że ci, co ym, lubią pewne style, na przykład Pilsa, na pewno wiedzą o y, tym browarze. W mojej opinii Pils z Jarocina był jednym z lepszych pilsów na rynku w roku dwa tysiące dziewiętnastym, zdecydowanie. No a teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty, lockdown dwa zero, niestety stał się faktem. No i właśnie kolega, kolega Przemka ze szkoły prowadzi restaurację Raut na Wilczej Warszawie i stwierdził: docent, dasz jakieś info u siebie, że mamy w ofercie, mamy możliwość dostawy piwa z browaru Jarocin właśnie po koleżeńsku. To piwo mam w ofercie swojego znajomego ze szkoły. Mówię, jasne, kurczę, i bardzo chętnie sprawdzę, jak w roku dwa tysiące dwudziestym browar Jarocin się przedstawia. Czy trzyma poziom? Tych piw absolutnie nie piłem, będę mógł odnieść się tylko i wyłącznie do poziomu Pilsa. Yy, więc za chwilę Pils, a wcześniej jeszcze raz yy, restauracja Raut. W komentarzu będzie yy, dokładne info. Myślę, że warto spróbować yy, na własnym podniebieniu, jak smakują piwa z naprawdę tego małego, pasjonackiego Rock Browaru Jarocin. Dobra, zaczynamy od Pilsa. Piłem to piwo i w wersji butelkowej, i w wersji lanej, i w wersji lanej zarówno w lokalach, w Cześciu warszawskim, jak i na warszawskim festiwalu piwa. Naprawdę za każdym razem ten pils trzymał bardzo dobrą formę. Punk Pils.
Głęboka złota barwa. Klarowny, tak jest. Piana drobna, średnio obfita, drobnoziarnista. Czyściutki profil, tak jest. Nie ma tutaj żadnej pomyłki. Świetny balans między takim lekkim, ziołowym charakterem chmielu. No, może nawet nie lekki, taki średnio intensywny jest ten chmiel tutaj. Słodowość bardziej z tyłu. Kurczę, bardzo przyjemnie, czyściutko. Zdrowie browaru Jarocin i restauracji Raut. Ho, ho, ho. Jezus Maria, słuchajcie. Wróciłem z pracy, tak? Wróciłem z pracy. Od razu siadam, robię to wideo, póki jeszcze jest jasno i takie piwo po prostu gęba się sama cieszy. No coś fantastycznego. No takie piwo człowiek chce wypić po ciężkim dniu roboty. Wow! Co za fantastyczna rześkość. Naprawdę piwo jest orzeźwiające, rześkie, świeżutkie, jak to mówią Czesi, skwale. Skwele. No i ta goryczka. Ona pojawia się po dwóch, trzech sekundach na języku i wypełnia absolutnie całe usta w takim fantastycznym, ziołowym charakterze. Ja bym powiedział, że to jest żatecki, że to jest chmiel żatecki. Naprawdę szlachetny chmiel. Kurna, cudo. Naprawdę jestem tak zadowolony, że chłopaki podtrzymali tą wysoką klasę tego piwa. Ostatni raz je piłem, mówię, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Fantastyczne piwo. Jak oni to robią? Kurczę, panowie. Przemek, Witek. Świetna sprawa. Właściwie mógłbym już skończyć ten przegląd. Pijcie Rock Browar Jarocin tylko i wyłącznie dla pilsa, bo to jest naprawdę mistrzostwo Polski. Naprawdę cudo. Jest ta goryczka i naprawdę piwo jest wytrawne, ale nie jest puste, ma tą delikatną, słodową podbudowę. Wow, no kurczę, super sprawa. Pozwolę sobie przeczytać, co chłopaki piszą. Yy, tutaj <laughs> rześkie, no proszę. Jak najbardziej goryczkowe piwo o jasno-złocistym kolorze i aromacie zbożowym z nutami ziołowymi. Kurczę, nie czytałem tego, wszystko jest, yy, zgadza się to, co powiedziałem. O, ale nie zgadza się z chmielami, ponieważ yy, chmiel to nie żatecki, ale Mittelfrüh, czyli niemiecki chmiel, yy, drożdże yy, W trzydzieści cztery siedemdziesiąt dla pilsa, dla lagera jak najbardziej charakterystyczne. No, czyli pomyliłem się w, w chmielach, natomiast sam odbiór piwa absolutnie nie ma żadnej ściemy, nie ma żadnego wciskania kitu. Jest to, co na języku, to, co <laughs> na kontrze. Wszystko się zgadza. Wow, kurczę, naprawdę Z wysokiego C panowie zaczęli. Ciężko chyba będzie pobić, aczkolwiek mamy inne style i zobaczymy, jak w tych innych stylach będzie. Dobra, lecimy dalej. Następne w kolejności mamy Hazy American Pale Ale, chociaż jest napisane New Zealand U S A, więc chmiele i z Nowej Zelandii, i ze Stanów. Tak, jest wymienione, bardzo szanuję takie podejście. Chmiele Rakau, Wai-Iti, czyli nowozelandzkie, Citra, Mosaic amerykańskie, drożdże London Fog, no i oczywiście pszenica, płatki owsiane, słód pszeniczny, słód jęczmienny. Oczywista sprawa dla Hazy. Dobra. Nie czytam y, opisów, nie chcę się sugerować, tylko, tylko sprawdzam surowce. Bardzo fajnie, że browar Jarocin to podaje. Aczkolwiek jak ktoś nie podaje, to też y, nie jest to jakieś <laughs> przestępstwo i zbrodnia. Po prostu I H A R S bardzo sprawdza. I jeżeli y, coś się nie zgadza na etykiecie, to lecą srogie kary, więc niektórzy po prostu wolą nie podawać y, dokładnego y, składu, no bo przecież między warkami może się to chmielenie różnić. No tutaj natomiast mamy podane, jest hazy zdecydowanie, no piana, piana dosyć skromna, tutaj pod tym względem niekoniecznie. Wow! <laughs> Lokale zamknięte, ale aromat jak po prostu świeżutka ipka nalana z petajnera, nalana z kranu. Fantastyczny, świeży aromat. Wow! Dużo owoców pestkowych, miękkich brzoskwinia, trochę tropików. Mm, to aż miąższ, po prostu aż miąższ owocowy. Wow. Oczywiście troszkę citry, troszkę cytrusa bardziej zadziornego, grejpfruta, trochę żywicy. Bardzo przyjemny aromat. Super, naprawdę, kurczę. Mm. Jaką ma datę to piwo? Naprawdę jestem bardzo ciekawy, kiedy ono zostało rozlane. Najlepiej spożyć osiemnastego czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc yy, czy to jest yy, niepasteryzowane, niefiltrowane? Naprawdę wow! Niesamowita sprawa, że piwo nieutrwalone i tutaj abs- absolutnie się nic nie utleniło. No to jeszcze raz zdrówko chłopaków z browaru Jarocin. Mm, tak.
Z goryczką, jak najbardziej z goryczką. To nie jest Hazy Apka z kategorii słodkawych. Jest goryczka, naprawdę. Uuu, kurczę, naprawdę jestem bardzo, bardzo mile. Yy, czy zaskoczony? Nie wiem, nie tyle zaskoczony, ale poziom na razie tych piw jest bardzo dobry. Jest soczyste, ale jest jednocześnie wytrawne. Jest taka delikatna, owocowa słodycz, ale ona jest naprawdę minimalna. Kurczę, bardzo dobre piwo, bardzo świeże, bardzo aromatyczne, w świetnej formie. Jedziemy dalej. Ale zanim pojedziemy dalej, no to jeszcze słowo o tym Icharsie, bo się <laughs> troszkę tutaj zablokowałem. Inspekcja jakości artykułów rolno-spożywczych. Także to jest Ichars. No i nie przeczytałem, co chłopaki piszą na kontrze. Mnóstwo owoców w szklance soczystego, słonecznego piwa, pełnia i gładkość uzyskane dzięki niesłodowanej pszenicy towarzyszą wspaniałym aromatom brzoskwiń i moreli z nowozelandzkich chmieli oraz nutom cytrusów i owoców tropikalnych z najlepszych chmieli z U S A. Jak najbardziej znów można potwierdzić odczucie aromatyczno-smakowe w tym, co jest napisane na kontrze, a uwierzcie mi, nie zawsze się to zdarza. Za chwilę kolejne. No po tym Hazy A P A, szczerze mówiąc, niespecjalnie z entuzjazmem podchodzę do West Coasta, West Coasta, bo naprawdę Hazy A P A miała bardzo przyjemną goryczkę, bardzo fajny, wytrawny profil. Hmm. Ale cóż, prawie święty graal polskiego piwowarstwa roku dwa tysiące dwudziestego. West Coast nie zawsze browarom wychodzi tak jak chcą, nie zawsze odpowiednio wytrawny, nie zawsze wyraziście goryczkowy. Zobaczymy, czy Browar Jarocin poradzi sobie z tym stylem. Tak, o to chodzi w West Coastie. Totalny klar. No, złoto trochę takie ciemniejsze. No i znowu ta piana, jak przy Hazy, ale naprawdę jeżeli mamy taki aromat i smak, to tą pianę spokojnie możemy zignorować. Okej, tu już nie mamy tego puchu, tej ferii aromatycznej jak przy Hazy Apce. Powiedziałbym, że ten aromat jest bardzo stonowany, a nawet nikły. Yy, tutaj nie mamy informacji, jakie chmiele. Yy, czytam skład szybko. Chmiele jest oczywiście yy, z tyłu. Columbus, Amarillo, Simcoe, drożdże, suchary U S zero pięć.
Okej, naprawdę pod względem aromatu jest właściwie neutralnie. Niesamowita rzecz. To piwo jest czyste. Ono nie pachnie ani chmielem, ani słodowością. Kurczę, właściwie nie ma aromatu. No dobra. <laughs> Nie ma czegoś takiego, że tutaj ja słodzę browarowi Jarocin i mówię jakieś wymyślone rzeczy. Aromatu generalnie nie ma. Może jakaś taka nuta, ale ona jest niekoniecznie od chmielu, więc naprawdę, naprawdę się trzeba doszukać, żeby coś tutaj wyczuć. Zobaczymy jak w smaku. <laughs> Zdrówko. Ta goryczka od razu idzie, od razu idzie i rośnie, rośnie, rośnie i po dwóch sekundach się zatrzymuje. Zdecydowanie goryczkowe piwo. Goryczka fajna, taka mięsista, taka grejpfrutowa, wyrazista, niejednowymiarowa. Okej, pod względem smaku bardzo przyjemnie, wytrawnie, goryczka dosyć krótka, dwie sekundy na języku, zanika bardzo szybko, chce się wziąć kolejny łyk, super sprawa. Natomiast ja się pytam, co tutaj się stało z aromatem. Aromat po prostu wywietrzał. Jeszcze raz zobaczymy w ten sposób, bo to jest aż niesamowite, że... No ale wiecie, nie D D H, to i aromat poleciał w kosmos. Bardzo delikatny aromat, taki no granulatu, bardziej w ziołową stronę. No, nie, nie. Pod względem aromatu absolutnie do poprawy, natomiast pod względem smaku, jeszcze raz sobie sprawdźmy. Konkretna goryczka, króciutka, wytrawnie, może nawet lekko kwaskowo aż. W smaku dobrze, aromat zdecydowanie do poprawy. No, czyli mamy yy, pierwsze zastrzeżenie. No, przy trzecim piwie i tylko w aromacie nie jest źle. Zobaczymy, co będzie dalej. Przy West Coastie znowu zapomniałem przeczytać kontry. Tak bardzo nie chcę się sugerować tymi opisami, że notorycznie o nich zapominam. Więc przeczytajmy, co było napisane na ten temat.
Wytrawne i intensywnie chmielowe piwo o ujmującym aromacie żółtych owoców i żywicy. Rześkie i odświeżające, bardzo lekka nuta słodu jęczmiennego skontrowana intensywną goryczą amerykańskich chmieli. No więc tak jak powiedziałem, odnośnie aromatu jednak nie ma zapowiadanego właśnie żółte owoce, żywica, tego nie było. Natomiast piwo naprawdę miało bardzo przyjemną, intensywną goryczkę i tutaj z tym się absolutnie zgadzam. Dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy wyjątkowej, jeżeli chodzi o e, ofertę polskich browarów rzemieślniczych. Weizenbock, czyli pszeniczny koźlak. E, patrzę na skład. Słody pszeniczne i jęczmienne, chmiel Marynka, drożdże F M czterdzieści jeden, gwoździe i banany, czyli Fermentum Mobile. Filip Paprocki, pozdrawiam. Ech. Bardzo fajna etykieta, skrząca się i jest kozioł i parametry. Yy, Balinga nie widzę, pięć i osiem alko. Yy, data przydatności szósty szósty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jezus Maria, jak ja dawno nie piłem Weizenbocka. Fajnie będzie sobie odświeżyć ten styl. O, barwę mamy już zupełnie inną od tego, co mieliśmy dotychczas. Głęb-, no, czy to jest bursztyn? Głęboki bursztyn, nawet lekki brąz. Yy, piana bardzo skromna, średnioziarnista. Patrzymy, co się dzieje w aromacie. Mmm. Opieczony tost. Troszkę karmelku. Czyli taki koźlak w stylu bardziej Dunkelbock. Dunkelweizenbock. Tak, szczególnie właśnie przez te opiekane, opiekane aromaty. Zdecydowanie są motywy pszeniczne, są fenole pod postacią goździków. No i ta słodowość właśnie w typie opiekanym. Wszystko się zgadza. Pijemy. Okej.
Powiem Wam od razu, że nie jestem zwolennikiem Dunkelweizenów. Jeżeli ma być Weizen, ma być po prostu jasny Weizen. To piwo e, robi e, tą swoją robotę poprzez orzeźwienie, e, a tutaj mamy, mamy tą słodycz, no ale dobra, to nie jest Dunkelweizen, tylko Weizenbock, więc e, taka delikatna słodycz, czyli solidna słodowa podbudowa z takim lekkim e, karmelkowym posmakiem. Myślę, że dla Dunkelweizenbocka jak najbardziej w stylu. No, życzyłbym sobie, żeby to był rzeczywiście jasny Weizenbock, jasna, mocna pszenica, bo też tak można po prostu określić ten styl Weizenbock jako po prostu mocna pszenica, ale tutaj w tym wydaniu rzeczywiście jest to Dunkelweizenbock, czyli rzeczywiście ten słodowo-słodkawy smak, nasycenie średnio intensywne. Ym, powiem tak, to nie jest mój styl, ale y, każdy, kto chce spróbować tego typu zapomnianych już właściwie klimatów Dunkelweizenbocka, bardzo zapraszam do tego piwa. Ym, myślę, że stylowo bardzo ok. Kurczę, tak trochę pędzę, bo sporo piw tutaj jest na stole i naprawdę nie chcę, żeby to trwało za długo. Przechodzimy za moment do końcówki, czyli Sweet Milk Coffee Stout. Jak najbardziej. A, i nie zapomnę, <laughs> tym razem nie zapomnę, od razu przeczytam, co jest napisane odnośnie charakterystyki tego piwa. Koźlak pszeniczny to ciemne, kremowe i rozgrzewające piwo o kolorze bursztynu. Na silnej słodowo-chlebowej podbudowie wybijają się nuty wanilii, ciemnych owoców i goździka. No więc prawie to, co powiedziałem. Myślę, że bardziej Dunkelweizenbock. Jedziemy z ostatnim. No tak, uważni widzowie od razu powiedzą docent, ale ten Weizenbock to był ciemny właśnie. Dopiero tutaj zobaczyłem Weizenbock, ciemna pszenica. Wszystko się zgadza. Dunkelweizenbock. Bardzo dobrze. Ostatni, już patrzę, żeby niczego nie pominąć. Kawowe szaleństwo Sweet Coffee Stout. Skład. Woda, słody jęczmienne i owsiane, słód pszeniczny palony, jęczmień palony, płatki owsiane, laktoza, więc dlatego sweet. Kawa.
Kawa w postaci, tutaj widzę dwadzieścia litrów espresso, do, te, do tego chmiele Nugget, drożdże, Lallemand Nottingham, cztery i pół alko. No szkoda, że Jarocin nie podaje balinga, no ale nie można mieć wszystkiego. I lecimy. Mam takie doświadczenie, że kawa w postaci espresso dodano, dodana do piwa może wnosić kwaśność. Jestem bardzo ciekawy, jak będzie w przypadku kawowego szaleństwa. Widzimy, że piana naprawdę jak na stout prawidłowa. Zbudowała się bardzo przyjemna warstwa drobnoziarnistej, żółto-brązowej piany, więc to wygląda dobrze. No, może trochę za szybko zanika. Barwa czarna, nieprzejrzysta. Ach, i ten aromat. I ten aromat to nie tylko jest kawa, ale naprawdę dużo czerwonych owoców. Jeżyna przede wszystkim. No, taka jeżyna, jak najbardziej. Zdrowie. Po raz ostatni solidna bateria. Czytałem w waszych komentarzach, że wielka szkoda, że tutaj nie ma yy, Bałtyka, portera bałtyckiego w wykonaniu browaru Jarocin, więc uczulam. Podobno jest niezły, nie miałem okazji pić. No ale sprawdzamy Sweet Coffee Stout. Palony. Palony. Te słody palone zdecydowanie tutaj nadają charakter. I już się bardzo cieszę, że nie ma tej kwasowości. Nie ma kwasowości od tych słodów palonych, których jest naprawdę dużo, ale one nie wnoszą kwasowości. Espresso też nie wniosło kwasowości. Rozumiem koncepcję chłopaków, że chcieli te słody palone zbalansować trochę laktozą, ale właściwie ja jej nie czuję. Znaczy inaczej, nie czuć słodyczy laktozy, czuć tą laktozę wprowadzającą gładkość tekstury. Piwo naprawdę jest palone, jest goryczkowe od właśnie słodu palonego, jest gładziutkie, dosyć nisko wysycone.
Bardziej chyba jednak dla zwolenników stoutów wytrawnych, bo tej słodyczy tutaj jest naprawdę yy, no niewiele, albo wręcz na granicy wyczuwalności. Piwo ma zdecydowanie palony charakter. No i ta kawa. No, jest konkret, jest naprawdę taki porządny core kawowy. Bardzo przyjemny stout, coffee stout. No, jakby nie było, coffee stout. Odra- tu jest bardzo długa historia, więc już oddaję głos autorom. Sweet Coffee Stout. Co może być lepszego od kostki gorzkiej czekolady towarzyszącej filiżance aromatycznej kawy? Nasz Sweet Coffee Stout. Palona goryczka, złagodzona odrobiną laktozy, aromat gorzkiej czekolady i kawy, pochodzące ze starannie dobranych ciemnych słodów. Całość uzupełniona prawdziwą kawą i to nie byle jaką. Specjalnie dla nas skomponowana mieszanka ciemno i średnio palonych kaw z Hondurasu i Kolumbii, z których zaparzyliśmy czarne i gęste jak smoła espresso, wzbogaciła nasze piwo o aromaty wanilii, orzechów i czerwonych owoców. Ale co tu mówić, jeden kufel wart jest więcej niż tysiąc słów. Dziękujemy Palarni Kawy Pożegnanie z Afryką z Krakowa oraz ekipie kawiarni filmowej Kina Echo imienia Piotra Łazarkiewicza w Jarocinie za pomoc w zaparzeniu ponad dwudziestu litrów espresso. Przeczytałem z tego opisu tylko te dwadzieścia litrów espresso. Okej, naprawdę bardzo przyjemny coffee stout. Bardzo udane spotkanie z piwami browaru Jarocin. Generalnie bardzo pozytywnie. Dwa piwa, które po prostu wywarły na mnie bardzo dobre wrażenie, bo uwielbiam te style, czyli Pils i Hazy I P A P A, American Pale Ale. West Coast odpowiednio goryczkowy z aromatem do poprawy. Dunkel Weizenbock nie mój styl, więc dla fascynatów stylu. No i ten Sweet Coffee Stout dla zwolenników Coffee Stouta, myślę, rzecz absolutnie warta sprób- spróbowania. Bardzo się cieszę, że mały browar Jarocin bardzo dobrze sobie radzi względem swoich piw. Jakość, uważam, jest satysfakcjonująca. Także zachęcam, zachęcam do kosztowania piw i naprawdę trzymajcie się w tym ciężkim czasie. Browar Jarocin, wasze zdrowie.